Główna część targów gier wideo E3 2021 już za nami. Z tej okazji wybraliśmy dla Was 10 najważniejszych i najciekawszych zdaniem redakcji gier z tego wydarzenia. Oto one w zupełnie przypadkowej kolejności. Nowa odsłona Battlefielda, o której więcej przeczytacie w naszej relacji z wczesnej wersji gry na stronie internetowej, to zdecydowanie największa zapowiedź targów, tak pod względem rozmachu, jak i zaprezentowanych materiałów. Już teraz wiemy, że zgodnie z tytułem Battlefield 2042 przeniesie nas w niedaleką przyszłość, oddając do dyspozycji sporo futurystycznych broni. Wiemy też, że walki na maksymalnie 128 osób będą urozmaicane ekstremalnymi warunkami pogodowymi. Tornado na środku mapy, tak właśnie będzie. Od premiery pierwszego Stalkera minęło już 14 lat. Cała seria znalazła na świecie dużą grupę fanów, zachwycając klimatem zony i rozgrywką, która łączyła realizm i arcade'ową zabawę w idealnych wręcz proporcjach. Stalker 2 Serce Czarnobyla nadal urzeka klimatem na zwiastunach, a także oprawą graficzną. Czy uda się na nowo rozkochać graczy w zonie wokół elektrowni? Przekonamy się dopiero w kwietniu 2022 roku. Replaced zdaje się być mieszanką Castlevanii Blade Runnera, co jest na tyle chwytliwe, że mogłoby sprzedać dowolny produkt. W tym wypadku mamy do czynienia z przygodową grą akcji opowiadającą historię sztucznej inteligencji uwięzionej wbrew swojej woli w ciele człowieka. Za grę odpowiada białoruskie studio Sad Cat, a ciekawostką jest to, że pokaz Replaced miał miejsce już w 2018 roku na Poznań Game Arena. Oficjalna premiera w 2022 roku. Redfall to nowa produkcja studia Arkane, doskonale znanego z serii Dishonored i Prey. Kolejny raz mamy tu do czynienia z grą akcji, tym razem jednak nastawioną na kooperację. Tytułowe miasteczko Redfall jest oblegane przez legion wampirów, które doprowadziły do zaćmienia słońca i odcięły wyspę. My jako gracze będziemy mieli za zadanie skomponować z dostępnych postaci możliwie jak najlepszy zespół pogromców wampirów. Premiera latem 2022 roku. Elden Ring to jedna z najbardziej wyczekiwanych gier tegorocznych targów E3. Nie dziwi, jeżeli spojrzymy na jej producenta. From Software to bowiem studio, które zgromadziło ogromne rzesze fanów wokół takich produkcji jak Dark Souls, Bloodborne i Sekiro. Elden Ring również ma wpasowywać się w ten gatunek hardkorowych, trzecioosobowych akcyjniaków RPG. Tym razem zapowiedziano jednak ogromny otwarty świat i tryb kooperacji do 4 graczy. Premiera już w styczniu 2022 roku.
Sowiecki BioShock, czyli Atomic Heart, to produkcja, która z każdym zwiastunem zaskakuje coraz bardziej. Znajdziemy w niej bowiem lasery, roboty, grawitacyjne anomalie i babuszkę z chochlą do zupy. Atomic Heart to pierwszoosobowa strzelanka z mocnymi elementami RPG i możliwością kustomizacji broni. Najważniejszy jest jednak setting, wręcz psychodeliczny, który każe sądzić, że będzie to gra inna niż wszystkie. Premiera w 2022 roku. Songs of Conquest to gratka dla fanów pierwszych odsłon serii Heroes of Might and Magic. Ta pixelartowa strategia turowa wręcz krzyczy, że głównym targetem są właśnie fani tych gier. Rozwój miasta, eksploracja mapy, zdobywanie surowców i artefaktów, a na końcu turowa walka oparta na heksagonach. W Songs of Conquest do zwycięstwa pokierujemy 4 frakcje, a wbudowany edytor map ma zapewnić jej długowieczność. Premiera w pierwszym kwartale 2022 roku. Jeden z najbardziej wyczekiwanych remake'ów w historii całego przemysłu rozrywkowego. Legendarna gra Blizzarda została odświeżona w dosyć karkołomny sposób. W trakcie zabawy odpalone są bowiem jednocześnie dwa silniki gry, oryginalny i ten nowy, a my możemy się pomiędzy nimi dowolnie przełączać. Dzięki temu mamy też pewność, że wszystkie mechaniki i rozwiązania z oryginału zostaną zachowane. Na E3 poznaliśmy datę premiery Diablo 2 Resurrected 23 września tego roku. Na naszej stronie możecie też przeczytać obszerną relację z ogrywania wczesnej wersji gry. Starfield to pierwsza nowa marka w portfolio Bethesdy od 25 lat. Złośliwi mogą powiedzieć, że czas najwyższy, bo ile można grać w Skyrim i narzekać na Fallouta 76. Starfield przeniesie nas w przestrzeń kosmiczną, którą będziemy mogli odkrywać dowolnie stworzoną przez nas postacią. Sam Todd Howard użył określenia Skyrim w kosmosie. Jak zapowiadają twórcy, wyruszymy w podróż, która odpowie na największą tajemnicę ludzkości, no, cokolwiek by to nie znaczyło. Więcej o fabule i rozgrywce niestety nie wiemy, znamy natomiast silnik gry, to generujący piękne widoki CryEngine 2, a także datę premiery. Odległą bowiem mowa o 11 listopada 2022 roku. Kontynuacja The Legend of Zelda Breath of the Wild, jeszcze bez oficjalnego tytułu, to z kolei największy hit zaserwowany nam przez Nintendo. Chociaż o planach na tę grę wiedzieliśmy od kilku lat, to po raz pierwszy na tegorocznym E3 zobaczyliśmy skrawki gameplayu. Widać na nich, że Link nabawił się nowych mocy, spotkamy też zupełnie nowych przeciwników. Jedna z największych zmian dotyczy Hyrule, krainy, do której wraca akcja nowej Zeldy. Pojawią się w niej nowe lokacje, ogromne skały unoszące się wysoko w chmurach. Premiera w 2022 roku.